Siemano, z tej strony Kosiorski, dzisiaj Void Queen oraz Void Xia na P V P. Pokażę, jeżeli zdążymy, zarówno jedną, jak i drugą postać, już troszeczkę ją tam podlewelowałem, także skin legendarny zrobiony, tak się prezentuje, e, ta postać. Mamy jeszcze kilka, e, dodatkowych, tak jak mówiłem, jeszcze nie regresowałem i raczej, e, Russella na ten moment nie będę regresował. Podoba mi się dosyć tak jak jest, tak mniej więcej wygląda drużyna. I zaraz zobaczymy, co tu się będzie działo. Także Tix też jest fajną tutaj postacią. A poszukamy sobie kogoś na P V P, ale najpierw zagramy po prostu na drugie swoje konto. Także tu już i tu jest zaktualizowana drużyna. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Na razie taka drużyna i podoba mi się, o, coś takiego bardziej mi się będzie bardzo podobało. Myślę, że tu jest dosyć solidnie. Jedynie co mnie ograniczają, mm, często, mm, może mnie speed ograniczać, czy też właśnie e, uuu, jaki hit w, e, carry. Ograniczać troszeczkę kamienie, że mam bardziej tak pod, y, takie ogólną grę P V E bardziej, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Także akurat mamy pokaz zarówno jednego, jak i drugiego konta, a potem zobaczymy P V P z innymi graczami. Także tu udało się zamienić tam kogoś w ptaka. To jest chyba Drake. Drake aż tak dużo nie zmieniał, więc no jest jak jest. O, proszę bardzo, Russell jak ładnie strzela. Tix też tam. Tix bardzo dużo bije, potrafi uderzyć w Xia i to jest duży plus, bo reszta to ją potrafi bić po jeden, co no, sami widzicie. Także o, unik. Te uniki to też jest. O, proszę bardzo. G G. G G. Tak się to robi. Tak się to robi. Zagramy jeszcze raz. I potem poszukamy kogoś innego, także hop. Ten Drake E jeden mnie tak troszeczkę denerwuje, bo chciałbym go już mieć E pięć, byłby fajnym dodatkiem do tej drużyny, o ile właśnie miał, byłby E pięć, bo na ten moment no to on tam dużo nie zrobi, zaraz go, y, ściągniemy i tyle. Jedynie on jest dobry dla jego pasywki, ale no właśnie, szybko ginie i dużo tutaj nie robi. Dobra, tak naprawdę to jest tylko wojna Xia kontra cała drużyna. No i niestety, ale no. Ale Xia bardzo... O, zobaczcie. Walczyła twardo, twardo walczyła, miała szansę. E, Queen nie robi dużych obrażeń, jak widać, ale mówię, ona jakby robi kontry, które są na kogoś innego koszt oraz, e, też po prostu zada, cała drużyna zadaje większe obrażenia. Póki co o piętnaście procent, później o dwadzieścia procent, więc zobaczymy, co to będzie. Tutaj Drake ła-, bardzo ładnie skopany. Myślę, że Myślę, że tutaj nie powinno być większych problemów z P V P, że to sobie skipniemy. Russell cały czas ładnie, e, sobie tutaj poradził. Tu mamy Poszukamy kogoś, kto ma e, jakąś właśnie najlepiej Void postać. Wtedy będzie taka już dosyć wyrównana i ciekawa walka. O, Queen. Już patrzymy. No, moja Queen była pierwsza. Ciekawe. W ogóle grałem dzisiaj Aspen Dungeon na Xia i ja nie mogę. Doszedłem do chyba osiemdziesiątego poziomu. I te Amon-Ra i Penny mnie zabiły, bo się odbił tam damage, ale no tak to easy. Ja myślałem, że to będzie takie łatwiutkie, znaczy jest bardzo łatwiutkie, ale te Penny i Amon-Ra są tragiczne. Także byłby już filmik z Death setnego Aspen Dungeona, ale no cóż, trzeba jeszcze poczekać chwileczkę. Uuu, ole nas zbili. O lala, o lala, przegram. W ogóle trzysta czterdziesty siódmy poziom Garuda, czyli gość już ma właśnie setny Aspen Dungeon. Też czekam na to dużo, to nie zmieni te pięć poziomów w górę, ale zrobię to. O, wygraliśmy. Kto zrobił największe obrażenia? Russell Tix. No właśnie, Russell Tix, Kerry troszeczkę tutaj, wiecie, uniki, zabranie energii. Niby mam na niej artefakt na damage, ale jak widać ona tego damage'a za dużo i tak nie robi. Może zmienię go na energy artefakt, myślę, że to by było lepsze, ale zobaczymy. Bo na razie z tym damage'em, no co, no, no, no tak dużo damage'a nie robi, no gdyby ta gra się ciągnęła nie wiadomo ile, no to ona będzie wstawać i coś tam będzie zadawać obrażenia, ale generalnie to nie aż tak dużo. Dobra, ten Tix jeszcze jedynie się go bo... O dobra, nie ma Tixa, to już możemy śmiało to skipnąć. No jak ładne. No właśnie, nawet Kerry zrobiła ładne, ładne obrażenia tym razem. I szukamy dalej, szukamy po friendach. Mm, mogę zaraz po... O, to może być dobre. To, to mi się może podobać, bo jest tu inna Void postać. I jest ta nowa postać. O, to będzie ciężkie, to chyba przegramy. Ale jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Właśnie z tego, co widziałem, to jej te tarcze są takie właśnie fajne i ona sama potrafi bardzo duże obrażenia zrobić, ale musi być jednego gościa przez dłuższą chwilę, co na P V P jest dosyć ciężkie. Ale zobaczymy, na razie tu ten Asmodel troszeczkę bije. O, nasz Russell był pierwszy, także jak widać właśnie speed też jest mega ważny. Zobaczymy, czy Asmodel, Dantlas, czy jak on się tam nazywa sam. Wow. O wow, sam bym nie zmiótł. Sam bym nie zmiótł. To było niezłe. Także, no, fajne tarcze, ale aż tak to dużo nie dało, albo po prostu fart był. Jeszcze Horusa ma tutaj na wymianę ewidentnie tutaj gościu, Malina, czy jak ty tam się nazywasz. Ale nie, no nieźle, nieźle powiem wam.
Że ta nowa E pięć już, to nieźle. Ale to i tak, to już było troszeczkę na farcie. Nie zdziwiłbym się, gdybyśmy mogli tutaj przegrać. Tix jest pokonany, Russell jest pokonany. Także jakby padają mu takie kluczowe postacie i sam, o właśnie, sam już gościu tutaj nie może za dużo zrobić. Zobaczymy tylko na skipie jeszcze raz, co tu się, jak to wyjdzie po raz trzeci. Także udało się. No jakby to samo, co jest na mojej void xia. Niby dobrą ma drużynę pomocną, ale ona w zasadzie nic nie robi. Także którą już mamy minutę siódmą, to zobaczymy jeszcze z dwa razy P V P na tutaj. I potem przejdziemy na P V P. O! Queen i ta nowa postać. Jeszcze jest Rogan, także wydaje mi się, że Tix, Rogan, Kerry, Russell, Sherlock, znaczy bez Russella. No, fajna drużyna, podoba mi się. Gdybym nie miał Russella, to właśnie coś takiego fajnie by było złożyć, ale zobaczymy, która jest ciekawszą opcją. Czy ten mój Russell to jest warty co tutaj czegoś. O nie, co on Active Skilla nie zrobił? O nie, a jest Active Skill, coś dziwna animacja była. A, bo on po prostu zaatakował, kontrę z Queen zrobił. I się tak zacięło, dobra. Te ptaki wygrały. Te ptaki to wygrały. Także Tix, Russell, ładnie, jeszcze raz to zobaczmy. Ojejku, co się z tą Belrain stało? <laughs> Ona w ogóle tu weszła i zginęła. W ogóle jak ja mam na niej emblem, że ona tak padła? Jak to jest możliwe? Aż jestem ciekaw bardzo. Przegraliśmy. Kurczę, dobra, jeszcze raz. Bardzo jestem ciekaw, co ja na tej Belrain mam, że ona mogła tak paść. Jak to się mogło stać? Nie no, ma normalnie, ma E pięć tą tarczę, także ja nie wiem jak, ale dobrze, że żyjemy. No, jesteśmy bardzo obici. Russell wydaje mi się, że... O, ten heal. Nie, nie zdąży. Russell nie zdąży zrobić Active Skilla i znowu przegramy. O, jeszcze tutaj ptak. A to był Active Skill. Kurczę, przez te kontry te, ten Active Skill tak się troszeczkę blokuje. Um, no, du... wyrównana jest troszeczkę walka, powiem wam. O, już nie jest wyrównana. Ten, e, ten Feniks. Znaczy nie Feniks, tylko ta zamiana na ptoka. Dobra. Także tutaj jeszcze na skipie zobaczymy. No i nieźle, nieźle. Podoba mi się ta drużyna, co tutaj graliśmy przeciwko. Jak najbardziej wyrównane to było P V P. Teraz przejdziemy na drugie konto. Zobaczymy, jak to tam wygląda. A, i jeszcze tradycyjnie może pokażę. Hmm, gdzie to jest?
Jeszcze tradycyjnie, że się dużo nie zmieniło. Zobaczymy z Iliadenem. No ale nie, on, on mi po prostu... To ja tu nie, nie, ja nie wiem. Ja naprawdę nie wiem, jak to się dzieje, ale moje postacie tu nie mają najmniejszego nic do gadania praktycznie. Hmm? Czy no jakaś tam szansa jest, nie powiem. O, Russell! Russell tym active skillem tutaj mógł nam to by wygrać. Czekajcie, skipniemy to. Wygraliśmy! Wow! Ale to pewnie było jakimś fartem, także właśnie, jak widać sam początek, nasze postacie <laughs> potrafią poginąć i jak się troszeczkę przyfarci, no to możemy jeszcze wygrać, ale generalnie jest ciężko. Mhm. Queen zmieniona, to też jest dobry znak. Russell zaraz szczeli strzałą, nie szczeli, bo zginął, ale i tak wygraliśmy. O ja. No proszę, jakie miłe, miłe zmiany. Oj, przegraliśmy. I jeszcze raz. I już dziesiąta minuta, więc jak najbardziej zmieniamy na drugie konto. Czyli teraz jakby mam czasem szansę. Się troszeczkę pozmieniało. Jakby wczoraj jak próbowałem, to przegrywałem. Ale jak widać nie jest źle. Jeszcze ten Imprint troszeczkę muszę tej Queen poprawić. No brakuje jej. Za to Xia ma bardzo fajnie, bo cofnąłem z Garudy. W ogóle udało mi się zrobić Stylan dwudziesty, ale filmik będzie e, no za jakiś czas dopiero. Także ona tak wygląda. No ten Holy Damage chyba jej zmieni na e, atak, atak. O właśnie. <laughs> Będzie miała troszeczkę więcej e, blokowania z ataku. Tak to wygląda i tutaj tak to wygląda. Także najchętniej to bym zrobił ją cały ten imprint, ale na razie czekam. E, możemy tutaj zagrać o Malina. Także Malinę mam na jednym i na drugim koncie i fajnie sobie porównamy akurat P V P. No tutaj co? Na tym koncie chciałbym właśnie tego Drake'a zrobić E pięć. Wtedy by miałby fajne miejsce w tej drużynie, mógłby być jak najbardziej. Garuda mi tu troszeczkę coraz mniej odpowiada, zamieniłbym ją najchętniej na Tix i w sumie ta drużyna nie byłaby taka zła. Aida dużo nie robi, ale coś tam robi, szczerze mówiąc. Także szczególnie na Void Vortex. Jak tam troszeczkę dłużej trwają te walki, to ona te obrażenia ma dosyć duże, więc ona nie jest taką najgorszą postacią, szczerze mówiąc. No ale patrząc po obrażeniach, dużo tutaj nie robi. Kostek E pięć nie ma.
Mieczysław. No nie najgorsze konto, zobaczymy. Tylko że Void, Void nie ma. Ma speed na, no praktycznie wszystkie postacie ma szybsze od moich, dlatego to też no kamienie na speed mogą mu troszeczkę ugrać co nieco, ale zobaczymy. No, czuję, że będzie ciężko. Chociaż ten Russell za dużo nie strzelił, no ale jednak wybił mi trochę drużyny. Tix mi za bardzo tutaj... Ojejku. Jeszcze raz. Także, no jak widać, no te Void postacie same nie potrafią wygrywać. Tix, Tix robi robotę zdecydowanie i też e, szybkość. Może i powinienem pozmieniać te kamienie na spi-. O, teraz ta zamie-, <laughs> Co? Zamienił mi Xia w ptaka i jeszcze ona zdążyła potem ugrać to. Ale kozacko. Drachan. Yy, możemy tak zobaczyć. Musisz sobie chyba zaktualizować yy, defensywę, ponieważ tutaj nie masz Queen, a po obrazku widać, że masz Queen. Iliaden oczywiście spróbujmy. Chociaż tutaj może to być jeszcze bardziej... Ja nie mogę, ten właśnie bez E, E pięć. Yy, no jak się nie ma E pięć, nie ma tej tarczy, no to jeden hit i K O. O, dwa ptaki. Co prawda mam mega low te postacie wszystkie, ale dwa ptaki to na... Wow. Nieźle. Jest szansa jakaś. Dobra. Jaki... W ogóle jaką aurę ten ptak miał. Wygraliśmy jakimś cudem. Spróbujmy jeszcze raz. Także ten Sherlock potrafi namieszać. Sherlock potrafi zmienić cały przebieg gry. Jeżeli właśnie zrobi odpowiednią postać, zamieni w ptaka, o ile w ogóle kogokolwiek zamieni. Dobra, zobaczmy sobie całe P V P jeszcze jedno. Także Kerry od razu prawie zniszczona. Tutaj bardzo duże obrażenia przyjąłem, przez co ginę. Na szczęście tarcza, chociaż Amon-Ra. Jedziesz, Xia. No, no powiem wam, że nie ma tragedii. Ajajaj. Gdyby nie było Amon-Ra, nie byłoby jej tej tarczy, to byłaby większa szansa, że jeszcze byśmy to jakoś ugrali. Ale niestety. Dobra, zrobimy to na skipie. Poszukamy jeszcze z jednych, z jednej z, albo dwie drużyny, która byłaby taka fajna do zagrania. I będziemy na dzisiaj kończyć. O, Xia kontra Xia i jakaś bardzo dziwna drużyna.
No, ma szybszą, szybszą Xia. Jeszcze jej speed zależy od imprintu, dlatego możemy po prostu mieć większy imprint. I tak jak patrzę, to ta Xia, ta bez skina chyba jest ładniejsza niż ze skinem, ale ja będę używał skin. Niech sobie będzie. Mam to mam. O, proszę <laughs> bardzo. Taki ptak to może być. Także bardzo dziwna drużyna ogólnie. Ale się udało. Zobaczymy, czy będzie to powtarzalne. Michim w ogóle i Unimax. Co to jest? Michim na hita. Dobra, skipniemy to. Nie ma co. Także nie ma co tutaj. Może po prostu, no osiemdziesiąty trzeci, tak jak wspominałem, no kurczę, tak ładnie szło, jeden głupi poziom mnie pokonał, ale to jest do zrobienia jak najbardziej. Kogoś teraz takiego mocnego trzeba tutaj znaleźć. Może być to. Garuda tutaj jest. No i właśnie, no Garuda nie jest tragiczna, ale cofnąłem jej ten imprint tak troszeczkę, aż szkoda mi jej używać. Niby ona trochę nadrobi tych obrażeń, bo po każdym bije coś, coś tam bije, bije. Ale czemu używam czasem tego Drake'a? Drake jakby odejmuje e, defensywne statystyki jakby jednej tam losowej postaci, także jeżeli walczymy na Xia i jej odejmiemy te statystyki, to jest bardzo duży plus. Jednak no jak on szybko ginie, to chyba to nie ma takiego znaczenia. O, po jeden. Dobra, to sobie skipniemy. Jakoś udało nam się wygrać. Nie było najłatwiej. Dosyć ciekawie bym powiedział. Eee, tutaj nie. No, no, no. O, gdzie... To może być troszeczkę ponad dziewięć tysięcy powera. To jest troszeczkę ponad nasze, nasze siły. Wydaje mi się siedem i pół. Jak ja mam siedem i cztery, to jak najbardziej można spróbować. I tym zakończymy filmikiem, czy tym P V P. No, często ludzie używają tej carry, jak widać ona dużo obrażeń nie robi, ale zabranie energii, uniki może naprawdę dużo dać. I dlatego też no, na drugim koncie jak najbardziej carry używam. Na tym mam tylko na dziesięciu gwiazdkach. Go, Xia, go, go, go. A i tutaj jeszcze Horusa mam. No Horus to coś tam przytankuje, ale nic więcej nie zrobi. Gdybym zostawił na nim imprint, no ale właśnie, no nie da się na wszystkim mieć imprintu, dlatego też jest mega ważne, żeby dawać, jak chcecie, nawet bardzo się spieszycie na Void postać, jednak dużo lepiej dać te stelery shardy, a nie te, mm, tą walutę dla niej. Oj, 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 gdyby ten active był. Aj, gdyby ten active był, to mogłaby być szansa. Myślę, że z dobrego active skilla byłoby tutaj, byłby jeszcze win. Dobra, na szybko to ostatnie P V P będzie.
U. Dosyć tak kiepsko to się zapowiada. No w sumie nie ma... O, dobra, po ptokach. Po ptokach, bo dwie postacie zamienione w ptoki. To tyle na dziś, dzięki za obejrzenie. Dajcie znać, jak wam się podoba Xia i Queen i która według was jest lepsza. Trzymajcie się, cześć.